Cześć. Udało mi się przetrwać jakoś tą masakrę. Niestety koszulka nadaje się już tylko na śmieci. Chciałem serdecznie podziękować mojemu tacie. Bez niego nie udałoby się nakręcić tego filmu. Chciałem także podziękować Monice, która nadała tej zwykłej białej masce charakteru. Monika zajmuje się wizażem i charakteryzacją. Link do jej fanpage'a znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki.